Robimy dzisiaj letnią stylówkę z viralowymi jeansami z Zary z asymetrycznym zapięciem. Zaraz zobaczymy, jak będą wyglądać. Kosztowały 179 zł i mam je w rozmiarze M. Powiem Wam, że podoba mi się ta szeroka nogawka, ona jest taka trochę baggy, ale fajnie tą nogawkę równoważy tutaj ten wysoki stan, ładnie podkreślają, zobaczcie, sylwetkę. Zostawię ten top i lecimy z górą, biżuterią i butami. Mam dwie propozycje. Pierwsza propozycja jest z moją ulubioną letnią koszulą bawełnianą. Ta koszula w paski, latem noszę ją non-stop. I dodałam biżuterię, takie zwykłe bransoletki na rękę. Zobaczcie, dodałam też taki akcent letni w postaci tutaj muszelek. Stwierdziłam też, że fajnym motywem może być ten mój wężowy pasek. Wrzuciłam go tutaj, zobaczcie, on jest taki bardzo plastyczny, więc można go układać, jak się chce i zobaczcie, jak on tu fajnie wygląda. Podoba mi się to, tak się to prezentuje z tyłu. Pomyślałam, że dodam te buty różowe, gazele. Myślę, że to będzie fajnie uzupełniać całą stylizację i ją ożywiać. Numer dwa. Pomyślałam, że też może być ciekawa, z taką krótką marynarką na sam top. I sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Dajcie znać, która stylizacja podobała Wam się bardziej.